Dzień dobry wszystkim. I tutaj w UK, tutaj w UK i w Polsce. Ktokolwiek mnie widzi, ktokolwiek mnie słyszy. Jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, mam na imię Dawid. I już od 9 dni jadę z wyzwaniem. Jadę z wyzwaniem, nazwałem je Apple Mania. Jako jabłko jest podstawa. Apple, jabłko. Ale tutaj nie tylko o jabłka chodzi, tutaj chodzi o spalanie tłuszczyku w bezpieczny sposób. Dlatego takie zdjęcie też jest na początku tutaj pokazane. To jestem ja. To jestem ja po 8 dniach. Po 8 dniach wyzwania, przepraszam, po 7 dniach wyzwania, gdzie jestem na tymczasowej głodówce. Każdego dnia do mojego posiłku włączam 3 jabłka, ale to nie jest mój jedyny posiłek. Oczywiście ja jem normalnie, ale przede wszystkim jem bardzo dużo warzyw i bardzo dużo owoców przez ten czas. Bardzo mało, bardzo sporadycznie jakiekolwiek mięso. Zero alkoholu, zero kawy, zero cukru, zero słodyczy, zero takich rzeczy. Dlatego efekty dosłownie są namacalne i widzialne po kilku dniach, dosłownie. W moim pasie zniknęło już dużo. Dużo tego tłuszczu się spaliło. Oprócz tego oczywiście wskakuję do zimnej wody. Nie robię tego oczywiście codziennie, bo moja przerwa jest zbyt krótka, <laughs> żeby to było osiągalne. Jestem teraz na swojej przerwie, to każdy to wie. Od tej przerwy właśnie wziął się napis Break Time Channel. Jestem na mojej przerwie i dzielę się z Wami informacjami, które sam zdobyłem, których sam doświadczyłem. Przede wszystkim ja na własnym doświadczeniu się opieram tutaj i tym, co przeczytam, tym, co wysłucham od innych ludzi, których znam oczywiście. Cieszę się bardzo, że te efekty są już bardzo widoczne i mam nadzieję, że osoby, które za mną podążają w tym samym wyzwaniu, mają podobne już efekty. Bardzo Was wspieram, bardzo się cieszę, że również możecie dawać radę razem ze mną. Cieszę się. Cieszę się bardzo. Pogoda w Anglii dzisiaj wróciła do normy. Znowu szaro-buro i chmura za chmurą. <laughs> Ale czego tutaj można się spodziewać? Jest już jesień, jesień w pełni. Liście lecą z drzew, coraz więcej ich tutaj jest dookoła. Więc trzeba się pilnować, trzeba się kurować i zapobiegać zamiast leczyć oczywiście.
Trzeba zapobiegać temu, co może nas dorwać. Zwłaszcza w takim czasie, kiedy będzie wiało, lało. A w tych czasach ludzie już zaczynają coraz słabsi być niestety, odporni i odporni na to wszystko, co mamy na dworze. Na tą naszą matkę naturę, niestety. Deszcz popada, trochę wiatru powieje i niestety już jest przeziębienie, już coś się z nami dzieje. Aż się zrymowało do tego wszystkiego. <laughs> Dużo więcej już nie dodam, bo zaraz moja przerwa będzie się kończyć. A jeszcze chciałbym chociaż chwilę z niej skorzystać. Cieszę się, że ktoś mnie ogląda, że ktoś mnie tutaj wspiera. Oprócz tego kanału też wspieracie mnie poza nim. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że wy tam jesteście, że mnie oglądacie. Za dużo dzisiaj nie powiedziałem tutaj po polsku konkretów, ale prędzej czy później przygotuję coś konkretnego i wtedy już pojedziemy na grubo. Pozdrawiam.